Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj na warsztacie ładowarka Manitou. No i dobra, teraz trzeba to założyć, zamontować. Zawsze to jest trudniejsze jak wyjęcie, ale, ale spróbujemy. O, może nie będzie tak źle. Oj, kabel. Nie no, kabel jeszcze nie. No przecież trzeba nakręcić jeszcze. <laughs> Oj, Krzysztof, Krzysztof. Jeszcze raz. Dobra. To było chyba tutaj tak. Jakoś tak chyba to było. Gdzie jest klucz? Dobra, na razie tak zostawię. Później można przekręcić w razie co. Montaż kamery, a pół dnia zleciało. Co tu się stanęło? O, dobra. Trzeba będzie pomyśleć nad mocowaniem, bo to już nie domyka się jak trzeba. Nożyk zostawiłem, muszę iść po nożyk. O, i git, elegancko. No. Kolejna dobra robota wykonana. A teraz? A teraz chwila prawdy. Zapalamy zapłon. I teraz cofamy do tyłu.
O cholera. Ja to też. Drzwi nie, drzwi nie zamknąłem, a jak drzwi się nie zamknie, tu są takie dwie końcówki wystają na dole. Nie wiem, czy będzie widać, będzie widać. Może przybliżę tak. No. Jak się drzwi nie zamknie, to tam się ten stycznik nie, nie, nie zewrze. I tutaj sobie mogę na darmo yy, włączać, nie? Nic nie będzie reakcji żadnej. To takie zabezpieczenie. Jeszcze trzeba drzwi zamknąć, żeby odjechać. Cofamy do tyłu. O kurna. Źle znowu coś podłączyłem, czy co? Hmm. Niech pomyślę. E, no kurczę, no przecież kabel nie podłączony. Dobra. Drzwi zamykamy. Teraz tak. Zapłon. Jeszcze raz. Zapłon. Kamera. Do przodu nie działa prawidłowo. Do tyłu. No i jest obraz. Nie widać z tego, z tego poziomu, ale może o tak będzie widać, co z tyłu jest. Elegancko. Jeszcze trzeba będzie chyba wyciszyć go. A, tu się przełącza na kamery. A V. A, to można sobie podłączyć. Kurczę, A V. No to można sobie podłączyć i filmy oglądać. <laughs> Dobra, wyłączymy. Załączymy. Do tyłu. Elegancko. Dobra, działa. Super. Kolejna dobra robota wykonana. No i kolejna robota się znowu zrobiła. Szef dzisiaj wziął ładowarkę. No i gdzieś cofał. Bo tak cofał, że lampę wgięło w drugą stronę. No i lampa odpadła. Trzyma się. Ogólnie powinna być przykręcona, ale tam zerwało zaczepy z drugiej strony. I teraz muszę to wszystko wy- wyciągnąć i zobaczyć, jak to się da prowizorycznie zrobić.
Lampę wykręciłem. No i z tyłu taka dziura jest. Będę musiał to zrobić, żeby ją przymocować. No myślałem, że to będzie proste, <laughs> a nie wyjmę tej blachy tutaj ze środka, bo to jest wszystko ponitowane na takie kołeczki plastikowe. Potem będzie ciężko i z powrotem. Znaczy, no dużo pracy wymaga to. Jak miałbym to robić i, i wyjmować, to wolałbym po nowo lampę jechać i kupić. No ale to yy, tutaj z, dostęp, z dostępem części jest czasami ciężko, więc spróbuję naprawić tę dziurę. Dobra, lampę jako tako zrobiłem. Może nie wygląda to estetycznie ładnie i pięknie, ale, yy, ale działa, nie? Jest przytwierdzony na nity. Yy, tutaj jeszcze wywiercę jedną dziurę pod śrubę. Tak tego nie będzie widać z drugiej strony, także będzie się trzymać. No. Dobra, składam lampę. No dobra, trzeba będzie się zająć zaczepem. Miało być rano zrobione, a dopiero się teraz zabieram do roboty, bo było kilka robót pośrednich. Kilka prac trzeba było zrobić. I teraz tak. Tutaj na brzeg trzeba będzie położyć, muszę przymierzyć. Aha. Lipa tak trzymać w powietrzu, trzeba muszę coś będzie zrobić, dorobić. Drzewko. Dosyć ciężkie to jest. Całość ma dwadzieścia cztery, dwanaście centymetrów.
Tu jeszcze przychodzi osłona do tyłu, także jakieś trzy centymetry jeszcze ta osłona tutaj wystaje. Muszę brać to pod uwagę, że, że lekko musi być zawsze przechylony do dołu, bo inaczej nie otworzy go. To coś w ten deseń powinno być. Muszę wyszlifować. Zaczep będzie tak przyspawany z przodu i z, z tyłu. Następnie będzie dany płyta metalowa o grubości centymetra. Będzie przyspawana do tej tutaj płyty dorobionej do zaczepu i plus do, do tyłu, nie? Także to wszystko razem będzie, taki trójkąt muszę wyciąć. Właśnie. <coughs> Taki trójkąt muszę tutaj wyciąć z płyty metalowej o grubości jednego centymetra i z jednej i z drugiej strony będzie właśnie zaspawane, nie? Także zrobi się taki jakby adapter. Yy, adapter, no. No, to taki jest plan. Także to muszę tutaj wyszlifować i z drugiej strony tak samo. Mm. Przydałaby się tutaj jeszcze blacha. No, to też dam do góry i w górę się zaspawa. Przynajmniej tutaj tam, z drugiej strony tak samo dam. No i to powinno trzymać. To jest taki, będzie solidne, solidne wykonanie, no. No. I będzie tak, równo.
No dobra. Poszlifowane. No z tego kawałka blachy, naszej płyty o grubości jeden centymetr, wytnę właśnie te wspomniane wcześniej y, trójkąty jako wsporniki właśnie do tego zaczepu. A żeby to zrobić, najpierw muszę zrobić y, przymiar z kartonu. Taki gruby? No nic. Dobrze jest. Trochę za wysoko. No ten, ten. Nożyk muszę zmienić. W sumie to po co ja tnę taki długi, jak to można krótki zrobić. Zaraz to nogę obetnę, kurczę. Tępy, tępy, a jak co do czego, to ciach i noga obcięta. A zobaczymy, jaki to jest kąt.
Dobra, pomierzyć trzeba. Z której to strony będzie szerzej. czternaście i pół, czternaście, czternaście. Od tego miejsca zaczyna się skos. Tutaj jest, tu jest skos. Dobra, to zrobimy na, na tej stronie. Hmm. Jak czternaście jest, to tam nie będzie do końca. A blacha ile jest ile? Blacha ma... A blacha ma osiemnaście, znaczy ta płyta metalowa ma osiemnaście, a to ma, a to ma czternaście, czyli teoretycznie nie musi być do końca. To źle poszlifowałem. No nic, farbą się pomaluje, nie będzie znaku. Yy, da się wyżej, żeby ewentualny deszek spadnie, nawet do środka wpadnie, to żeby miał możliwość opuszczenia terenu. <laughs> Yy, dobra, to się wyżej przyspawa. To w takim razie to muszę tak zrobić. To muszę tak zrobić. I nadal źle. Nie z tej strony. No bo tutaj niepotrzebnie materiału wtedy utnę. Dobra, odwrotnie to trzeba zrobić.
Zeszlifowałem jednak, bo jak komuś przyjdzie do głowy, żeby od spodu chwycić, to żeby sobie palca po prostu nie skaleczył. No dobra. Będę przymierzę, jak to pasuje. Pasuje elegancko. Dobra, tnę drugą. Nie wiem, czy dam radę sfilmować same spawanie, bo bateria mi się kończy. Yy, bateria mi się kończy i miejsce mi się kończy do zapisywania nowych filmów. No dobra, wstępnie to tak wygląda. Zaraz zapunktuję i odmierzę drugą stronę. Yy, powinno być tak samo, aczkolwiek odmierzę dla pewności. Dobra, jedziemy z tematem. Już niedużo zostało.
Dobra, trzeba przyciąć drugą z drugiej strony. Kąt prosty. Czy tutaj zrobimy... Nie, tutaj utniemy to. No. Nie będzie kąta prostego. Od razu jadę z ukosa. Dobra. Fajnie. <laughs> Gaz zakręcony. No i dobra. Zapunktowane. Dzisiaj już tego nie dam rady pospawać. Muszę uciekać do dalszej pracy. No ale przygotowałem sobie już na jutro na spawanie. No, no chyba, że jeszcze po, po pracy tej, co idę, to jeszcze to złapię i, i pospawam, ale nie mam już miejsca w telefonie, żeby to nagrać. Także do zobaczyska.